Czy wiecie, co to za rasa? Tak, to owczarek belgijski. To pies o niezwykle inteligentnym charakterze i gęstej, wymagającej pielęgnacji sierści. Właśnie dlatego kąpiel ma dla niego aż tak duże znaczenie. Ta rasa ma tendencję do intensywnego linienia, a dodatkowo przy długim włosie łatwo tworzą się kołtuny, które zatrzymują kurz i mogą podrażniać skórę. Regularne kąpiele pomagają pozbyć się martwego włosa, odświeżyć sierść i przywrócić jej naturalny blask. Dzięki odpowiednim szamponom i odżywkom włos staje się miękki, elastyczny i dużo łatwiejszy do rozczesywania. To ważne, bo owczarki belgijskie uwielbiają ruch, bieganie, zabawę i treningi, a czysta i zadbana sierść pozwala im czuć się swobodnie i komfortowo w każdej aktywności. Jeśli chcielibyście zobaczyć dalszą pielęgnację, zostawcie w komentarzu serduszko.